W grudniu 1997 roku 800 osób, w tym dzieci i dorośli, dostało ataku padaczki podczas emisji kolejnego odcinka Pokemonów.
Jak słyszycie, sprawa jest poważna. Witam. Dziś obejrzymy program edukacyjny, który wyjaśni nam, dlaczego niektóre bajki mogą być dla dzieci bardziej niebezpieczne niż pedofile, drożdżówki w sklepiku szkolnym i niemycie rąk razem wzięte. Zapraszam.
Zdaje się, że masz tylko jedną szansę, żeby pokonać Magnetmana, więc się postaraj! Aaaa!
Lepiej się odsuń!
Nie ma zabijania. My tylko resetujemy przeciwnika, tylko że ten resetowany przeciwnik, grymas twarzy i w tej sferze audio my słyszymy właśnie, jak on by był męczony, maltretowany i dziecko to słyszy.
No jak się napierdala z bossem, to jaki ma mieć wyraz twarzy? Wieśka wszywki w Monopolcu?
<laughs> Może mnie tam woła, no.
I dziecko poprzez kontakt z takim obrazem i z taką ścieżką dźwiękową odwrażliwia się na krzywdę w życiu rzeczywistym.
To akurat prawda, mnie w młodości król lew tak pokrzywił psychicznie, że ostatnio byłem aresztowany w zoo, bo próbowałem wtłuc lwu z blizną na pysku.
Ja jestem 10 razy lepszy od Mufasy!
Wyciemnione tło, szare tło w tym filmie jest. Bohaterowie są bardzo kolorowi. Proszę zwrócić uwagę, że w tych filmach bohater jest zawsze bardzo kolorowy.
Bohaterowie bajek są kolorowi? Niech pani szybko robi miejsce na półce, bo za to odkrycie to będą ze dwa noble.
Zawsze bardzo kolorowy.
Nie chcesz, żeby twoja zasmarkana pociecha wyrosła na Andersa Breivika? Jeszcze dziś zmniejsz saturację w swoim telewizorze i zapobiegnij tragedii.
Przyciągający wzrok dziecka, zachęcający do oglądania. Im bardziej ważna postać, tym bardziej kolorowa jest.
Gdyby tak było, to Jezus woziłby się hamerem z wolumen na full, miał skaryfikację na twarzy i ledy w sandałach.
Jeżeli jest nieodpowiednia grupa wiekowa, no to jest inny też sposób odbioru tej treści. Jeżeli siedmiolatek, dziewięciolatek to, co widzi, uważa, że to jest prawda i rzeczywistość.
To znaczy, że jest kompletnym kretynem i pozostaje mieć nadzieję, że jeszcze zmieści się w oknie życia. Dziewięciolatek w tych czasach potrafi jedną ręką zwijać banknot, a drugą szatkować ściechę z Wibowitu. No pani się z chuj inki urwała.
Gdy podobna sytuacja zaistnieje w życiu rzeczywistym, to dziecko może w podobny sposób się zachować. Może tę Sytuację rozwiązania jakiegoś konfliktu czy zachowania się przenieść do rzeczywistej sytuacji.
Ta pani uważa, że dziecko przeniesie zachowanie z bajki, jeżeli w rzeczywistości wydarzy się coś podobnego? No rzeczywiście jest się czego obawiać. Przecież co drugi nastolatek wraca do domu, a tam mama i tata napieprzają się jak Vegeta z Goku.
Bohaterka pokazuje odpowiednią część ciała za otrzymaną korzyść materialną. To może być to później dla młodego człowieka no, po prostu niebezpieczne w ten sposób, że będzie tak też traktował swoje ciało.
To jest akurat prawda. W młodości byłem fanem Kaczora Donalda i po dziś dzień owijam się ręcznikiem po kąpieli, ale już na miasto wychodzę na gołodupca.
Dziecko w wieku praktycznie 7, a nawet do 9 lat z tym, z czym się spotyka w mediach, uważa, że jest to prawda.
No chyba że jego ulubiona bajka to wiadomości w TVP.
Dzieci pod naszą nieobecność, ale i bez naszej wiedzy obejrzały film w pierwszej klasie, czy w drugiej klasie właśnie Harry'ego Pottera.
Nie! Wasze dzieci obejrzały Harry'ego Pottera? Harry'ego Pottera?
Harry'ego Pottera.
Tylko nie Harry Potter!
Pod naszą nieobecność,
Pod waszą nieobecność?
ale i bez naszej wiedzy.
I to bez waszej wiedzy? No to teraz to już chyba będziecie za aborcją do 8 roku życia. Miarka się przebrała.
Wprowadzenie w komunii Harry Potter, tak? I my wcześniej zetknęliśmy się z tym filmem.
Kupili sobie orężadę i przygotowali sobie satanistyczny weekend w Hogwarcie. Oczywiście w obecności egzorcysty, przecież to jest Harry Potter.
Przyszła do domu, stąd się dowiedzieliśmy też, jaki film oglądałaś, zaczęliśmy się domyślać, że nie podobało się. A co ci się nie podobało? No, bo tam jakieś latanie
Dzieciom pokazywać latanie, niech im od razu puszczą One Man, One Jar zamiast Coral Gola. God damn it!
było, jakieś czarownice, jakieś takie ciemne strony życia i tego było więcej niż jasności.
Marzysz, aby zostać pilotem? Zastanów się, czy aby na pewno chcesz reprezentować ciemną stronę życia, młody Anakinie.
Ja w ogóle to wymieszane wszystko z wszystkim.
Harry Potter, latanie, czarownice, ciemne strony życia, wymieszane wszystko z wszystkim. Tylko dla widzów pełnoletnich i odpornych psychicznie.
No i cóż, zareagowałem też, dzwoniąc do pani wychowawczyni.
Oczywiście, Avanti się należy, jak psu mundur. Będzie mi latorośl demoralizować lataniem. Rura jedna. Lewactwo i genderyzm w czystej postaci.
Jeżeli oglądamy film, gdzie jest agresja, przemoc, coś dziecko wystraszyło, jeżeli ja dziecko przytulę, skomentuję to odpowiednio, odwrócę na chwilę od tego uwagę, już jest inny sposób odbioru tego przekazu medialnego, tego filmu. Natomiast jeżeli dziecko siedzi samo, no to wówczas my nie wiemy, w jaki sposób ono to odbiera.
Dokładnie, może zaraz magika odwali z 8. piętra, bo się Harry'ego Pottera naoglądało.
Jeśli obejrzeliśmy Narnię z dziećmi, no taki dość mocny.
Mocny. U mnie na jednej półce z martyrsami i ludzką stonogą. Mam oczywiście na myśli polską ludzką stonogę.
I dzieci też potrafią już same, bo pytamy, one odpowiadają też, że to im się podoba, to im się podoba.
No bo nie ma latania. W sumie w ludzkiej stonodze też nie ma, więc polecam na rodzinny seans. A jak dziecko będzie nieposłuszne, to mu powiesz: mi zaraz tej marchewki nie zjesz, to cię tak jak na tym filmie przyszyjemy po środku pomiędzy dziadkiem Józkiem a babcią Hanią. I nic mi nie interesuje, że oni od 2 lat nie żyją. Tatuś ma nową łopatę. I zje!
Owszem, w Narnii należy poszukać czegoś głębiej.
Tak samo jak w One Man, One Jar.
W wieku 10-12 lat dziecko szuka wzorców dla formującej się osobowości.
W wieku 10-12 lat dziecko nie szuka wzorców dla formującej się osobowości, tylko zapalniczki.
Rodzice odchodzą na plan dalszy. Ważniejszy jest jakiś idol typu,
Popek.
Ale tu jebie skunem! Jebie skunem!
O tym też jest w mojej książce.
Była sytuacja, kiedy najstarsza córka przyszła do domu i powiedziała, że właśnie teraz cała klasa gra, bawi się w jakąś taką zabawę.
I dlatego warto z dzieckiem rozmawiać o antykoncepcji, zanim pierwszy raz zagra w słoneczko. Tato, właśnie skończyliśmy się bawić w taką zabawę nową.
Opowiedz mi.
Dziewczynki zdejmują spódniczki i kładą się w kółku na podłodze, a chłopcy uprawiają z nami po kolei seks.
O Boże. O matko. O Boże. I co? I co dalej?
To wszystko. No wiesz co, córcia, to nie możesz czegoś wymyślić. Dzwonili z piekła, potwierdzili mi rezerwację.
Czyli dzieci nasze wiedzą, czym jest moralność. Moralność to jest to, co mnie, rozróżnianie to, co mnie rozwija, od tego, co mnie niszczy.
Moralność to jest rozróżnianie tego, co mnie rozwija, od tego, co mnie niszczy? O stary, wczorajsze melo mnie totalnie rozwaliło. Ale powiem ci, że trochę się rozwinąłem, bo nigdy nie waliłem koksu na wycieczce Caritasu. Ale ty jesteś moralny.
I rzeczywiście nie oglądają wiele telewizji. Na pewno pilnujemy, żeby telewizor był wyłączony w ciągu dnia, jeżeli nic do oglądania nie jest, żeby gdzieś tam w tle nie grał, bo wiemy, że jest to negatywny wpływ na dzieci.
Jeśli uważacie, że telewizor źle wpływa na dzieci, to nie możecie ich bić czymś lżejszym? No trochę odpowiedzialności.
Już nauczyły się, te starsze przede wszystkim, no, powiem, że te młodsze też, Adaś na przykład też już potrafi zwrócić uwagę na to, że jest przesyt emocji.
Tato, mam przesyt emocji, nie podoba mi się. Co ty, synek, wygadujesz? Breaking Bad to jest najlepszy serial w historii. Zobaczysz w trzecim sezonie, jak Jesse... Oj, poczekaj, synek, bo to twoja siostra dzwoni, muszę na chwilę iść do toalety, bo tam chyba coś nowego grają.
pamiętamy bajki sprzed, no chociażby cofnąć się tylko nawet 15, 20, jeszcze tam dalej wstecz. Obraz trwał 30 sekund. Misiuszatek, Reksio. To się bardzo zmieniło. W ciągu Co 5-4 sekundy zmienia się obraz.
A może po prostu w XXI wieku młody człowiek nie potrzebuje 30 sekund, żeby ogarnąć, że to jest piesek i piesek gryzie kość i dobrze, że mam 30 sekund na to, żeby to przyswoić, bo inaczej mózg mi wypłynie uszami. Młodzież w tych czasach jest montaż, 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 cięcie, błysk, światła. Pizda nad głową.
Może tylko tyle, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak.
Pięknie żyć znaczy żyć jak ptak? A na mnie ostatnio straż miejską nasłali, jak próbowałem obestrać samochody na parkingu pod Tesco. Ale piosenka ładna.
Pięknie żyć, znaczy kochać świat.
To już koniec tego jakże przydatnego życiowo odcinka o szkodliwości telewizji. Mam nadzieję, że teraz każdy z Was wie, co oglądać, żeby być normalnym i dlaczego nie warto rozważać kariery pilota. Puja! Ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, przypominam, że już teraz w dobrych księgarniach oraz empikach możecie kupować moją nową książkę Disco Polo, Wiedźmin i gumy kulki, czyli trzecia RP oczami Niekrytego Krytyka. Serdecznie zapraszam. Po drugie, pytanie dla Was. Jakie bajki są według Was szkodliwe dla dzieci i dlaczego? Piszcie.